Podstawowych w godzinie.
Patryku, jest mecz piłkarski. Czy mecz piłkarski to dla ciebie jest całość? Czyli zapowiedź meczu, studio, pierwsza połowa.
Bez Rafała Patery w studiu to w ogóle nawet nie, tak,
To nawet nie ma co
No.
tak jakby mecz się nie odbył w ogóle.
oglądać. No właśnie.
No, ale zobacz, do czego służą te studia. Przecież oni yy, rozmawiają znakomicie krócej niż my, bo nie ma czasu. Bo inaczej nie zdążą na początek.
No dwadzieścia sekund, dwadzieścia sekund na wypowiedź, no ale to jest inna, inna kwestia.
No.
Jakie dwadzieścia
Sportowo.
No ale wiesz, to po co jest?
sekund? Ja bym się nigdy nie zmieścił.
Ale ja myślałem, że...
<laughs> No ja wiem o tym.
Mi się wydaje, że studio jest po to.
Komara byś zabił przez te dwadzieścia sekund.
Nawet nie jestem pewien.
<laughs>
No dobra, ja bym miał alergię i bym nie przyszedł.
Dobrze.
Ale do studia?
<laughs> Jak Kaczyński?
Tak.
<laughs> Tak, a kto,
Jak Kaczyński?
Ja nic nie mówiłem. Ja się nie bawię w politykę.
a kto miał alergię? Ale nie mówcie, bo ja byłem w Paryżu, nie
O,
Panowie, sportowo.
wiem, a co?
Obama miał alergię.
A Obama alergię miał w Polsce?
Sportowo, sportowo, sportowo. Czego sportowo możemy się spodziewać podczas tegorocznego Tour de France?
Że, że...
Zauważyłeś, Krzysztofie, Tour de France?
Pięknie, akcent jakiś, ja ci powiem, ja bym powiedział ładnie, ale Patryk powiedział tak ładnie i ci powiem dlaczego.
Nie, Krzysiu to ładniej powie.
Bo on przecież jest od pewnego czasu w Londynie. Jest bardzo blisko do Paryża, w związku z tym ty masz te wpływy, tak,
No to blisko Francji. W Londynie wszyscy mówią po francusku.
Jeżeli będziecie, jeżeli będziecie ym, wybierać się na trzeci etap tegorocznego Tour de France, mogę was ugościć w swoim londyńskim apartamencie.
wszyscy. O, świetnie.
Mhm.
A ile jest metrów?
<laughs> Wracamy do pytania.
A ile osób tam mieszka w tym apartamencie?
Sportowo. <laughs>
Słyszałem, że słyszałem, że to jest średnia londyńska czternaście osób.
Na razie zarejestrowałem czterech Bułgarów. Czterech Bułgarów widziałem, ale jak przez mgłę.
A masz zmywak w apartamencie?
Tam pracuję. Yy, sportowo. Czego należy się spodziewać, panowie?
Straszna, straszna walka
Zażartej walki od początku do,
<laughs> No,
frub, frub.
<laughs> do,
straszna walka, ale akurat wtedy będą reklamy, także państwo tego nie zobaczą. <laughs>